Good morning, good morning, and good morning.
Dzień dobry, dzień dobry i dzień dobry.
Let's talk about verse 16.
Porozmawiajmy o wersecie 16.
In every battle, take faith as your wraparound shield,
W każdej bitwie weź wiarę jako tarczę,
for it is able to extinguish the blazing arrows coming at you from the evil one.
gdyż ona jest w stanie ugasić płonące strzały, które spadają na ciebie ze strony złego.
See, Reinhard, now I have to do something so that I can have victory over the enemy.
Widzisz, Reinhard, teraz muszę coś zrobić, aby odnieść zwycięstwo nad wrogiem.
Really?
Naprawdę?
Well, first of all, it's very interesting, but in the Greek, it's telling here that more important than any of the other things is this part.
Cóż, po pierwsze, bardzo interesujące jest to, że w języku greckim jest napisane, że ta część zbroi jest ważniejsza niż wszystkie pozostałe.
And the Greek actually has used a word that says above everything, meaning that this is more important than anything.
W języku greckim użyto słowa ponad wszystko, co oznacza, że ta część jest ważniejsza niż cokolwiek innego.
And then it is saying that you need to pick up that shield.
Po drugie, mówi, że musisz podnieść tę tarczę.
It doesn't mean you have to go and find it somewhere. It means you just have to use it.
Nie oznacza to, że musisz iść i gdzieś ją znaleźć. To oznacza, że po prostu musisz jej użyć.
So the Passion says here, take faith as the wraparound shield.
The Passion mówi tutaj, weź wiarę jako swoją tarczę.
I have really good news for you.
Mam dla ciebie naprawdę dobrą wiadomość.
The word take actually means you have taken. Also, it's written in the past tense.
Słowo wziąć w rzeczywistości oznacza wziąłeś. Jest również napisane w czasie przeszłym.
What does that show me?
Co mi to pokazuje?
The Bible is telling us very clearly that Jesus is the author and Jesus is the finisher of our faith.
Biblia mówi nam bardzo wyraźnie, że Jezus jest twórcą i dokończycielem naszej wiary.
The Bible is very clear in my understanding that you have been given God's faith through Jesus Christ.
Biblia jest bardzo jasna w moim rozumieniu, że otrzymaliśmy Bożą wiarę przez Jezusa Chrystusa.
Even here, we've made the shield of faith of something that's a lot of hard work.
Nawet tutaj uczyniliśmy z tarczy wiary coś, co wymaga ciężkiej pracy.
But in the Greek, it actually says you already have been given that faith as a shield.
Ale w języku greckim jest napisane, że już otrzymałeś tę wiarę jako tarczę.
If Jesus is the author and finisher of my faith, then even the shield has to do with him.
Jeśli Jezus jest autorem i dokończycielem mojej wiary, to nawet tarcza ma związek z nim.
So you don't need to run around trying to find faith so that you can have victory over the devil.
Nie musisz więc biegać w kółko, próbując znaleźć wiarę, aby odnieść zwycięstwo nad diabłem.
No, it's in the past tense. You have been given the faith that you need to stand in that war.
Nie, to jest napisane w czasie przeszłym. Otrzymałeś wiarę, której potrzebujesz, aby stanąć do walki.
And that faith is a shield that is wrapped all the way around you. It means you are now invincible.
Wiara ta jest tarczą, która cię otacza. Oznacza to, że jesteś teraz niezwyciężony.
So many Christians have made faith a lot of hard work instead of resting in what Jesus did.
Tak wielu chrześcijan uczyniło wiarę ciężką pracą, zamiast polegać na tym, co uczynił Jezus.
And then those people who say that they're living by faith, they are usually stressed and tired and don't have any good results.
A ci ludzie, którzy mówią, że żyją wiarą, są zwykle zestresowani i zmęczeni i nie mają żadnych dobrych rezultatów.
I walked into an orphanage many, many years ago that was run by a Christian woman.
Wiele, wiele lat temu wszedłem do sierocińca prowadzonego przez chrześcijankę.
The place was run down. The kids didn't have any food and any decent clothes.
Miejsce to było zaniedbane, dzieci nie miały jedzenia ani porządnych ubrań.
The fridge and the freezers were empty.
Lodówka i zamrażarka były puste.
I said to the woman who was running this orphanage, I said, what kind of a place is this?
Powiedziałem do kobiety, która prowadziła ten sierociniec, co to za miejsce?
One of the boys, he was maybe, I don't know, 7 or 8 years old. He had a crippled foot.
Jeden z chłopców, który miał może 7 lub 8 lat, miał okaleczoną stopę.
And his foot was literally twisted.
Jego stopa była dosłownie wykręcona.
I put him on my lap. I commanded the foot to straighten up, and the foot was instantly straight. The boy didn't stop running.
Posadziłem go sobie na kolanach, rozkazałem stopie się wyprostować i natychmiast się wyprostowała. Chłopiec nie przestawał biegać.
And I said to this lady, what kind of a place is this? The kids are not taken care of. There's no food. There are no decent clothes.
Powiedziałem do tej kobiety, co to za miejsce? Dziećmi nikt się nie zajmuje, nie ma jedzenia, nie ma porządnych ubrań.
She looked into my eyes and she said, oh, Pastor, you have to understand, this is a work of faith.
Spojrzała mi w oczy i powiedziała, o pastorze, musisz zrozumieć, że to jest dzieło wiary.
I said to her, what kind of a faith do you have?
Odpowiedziałem jej, jaką ty masz wiarę?
If the work of faith means that there's not enough provision for the kids, then I don't want that kind of faith.
Jeśli dzieło wiary oznacza, że nie ma wystarczających środków dla dzieci, to ja nie chcę takiej wiary.
But you know, many Christians live with this. They say, I'm standing in faith. What it means is they're being beaten up by the devil, right, left, front, and back.
Ale wielu chrześcijan żyje w ten sposób, mówiąc, trwam w wierze, twierdząc to, jednocześnie są bici przez diabła z prawej i z lewej strony, z przodu i z tyłu.
That's not faith.
To nie jest wiara.
Jesus is the author and the finisher of your faith. He's given you all of the faith that you need.
Jezus jest autorem i dokończycielem wiary. On dał ci całą wiarę, jakiej potrzebujesz.
Which means that you already have a shield that is wrapped around you and that is perfectly protecting you.
Co oznacza, że masz już tarczę, która cię otacza i doskonale chroni.
Don't try to look to God to give you faith. You already have it.
Nie próbuj oczekiwać, że Bóg da ci wiarę, ty już ją masz.
So how do you use the shield of faith in the context of spiritual warfare here?
Jak używać tarczy wiary w kontekście walki duchowej?
Very, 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 very simple.
Bardzo, bardzo, bardzo prosto.
You say, I am in Christ, therefore I'm protective. Devil, you really think I'm worrying about your arrows?
Mówisz, jestem w Chrystusie, więc jestem chroniony. Diable, czy ty naprawdę myślisz, że martwię się twoimi strzałami?
And as you simply choose to believe that in Christ you're perfectly protected,
A gdy po prostu zdecydujesz się uwierzyć, że w Chrystusie jesteś doskonale chroniony,
every single arrow that the devil shoots against you is going to simply extinguish.
każda pojedyncza strzała, którą diabeł wystrzeli przeciwko tobie, po prostu zgaśnie.
But because many Christians have made spiritual warfare a lot of hard work,
Ale ponieważ wielu chrześcijan uczyniło walkę duchową ciężką pracą
they've made spiritual warfare something that's devil-focused and not Christ-focused.
i uczynili z walki duchowej coś, co jest skoncentrowane na diable, a nie na Chrystusie,
No wonder they are constantly attacked,
nic dziwnego, że są nieustannie atakowani.
because you are going to have what your heart believes.
Ponieważ będziesz miał to, w co wierzy twoje serce.
And if your heart believes that there's this war and the devil is strong and powerful, he's constantly going to beat you, well, that's what you will have.
Jeśli twoje serce wierzy, że toczy się wojna, a diabeł jest silny i potężny i nieustannie cię pokonuje, to tak właśnie będzie.
But if your heart believes that the war is all about lies and tricks and you are in Christ, therefore you're perfectly safe and victorious,
A jeśli twoje serce wierzy, że wojna polega na kłamstwach i podstępach, a ty jesteś w Chrystusie, więc jesteś całkowicie bezpieczny i zwycięski.
then that's exactly what you'll experience.
To właśnie tego będziesz doświadczał.
You see, if you understand that Christ has given you the faith, he's the author of your faith,
Widzisz, jeśli zrozumiesz, że Chrystus dał ci wiarę i On jest autorem twojej wiary,
and that's your shield wrapped all around you,
i to jest twoja tarcza, która otacza cię ze wszystkich stron,
you're not going to worry anymore about what the devil can do.
nie będziesz się już martwić o to, co może zrobić diabeł.
And I will see you tomorrow.
Do zobaczenia jutro.